Patrząc kolejną rzeczą, która jest niesamowita przy stosowaniu urządzenia, to jest skóra, to jest, to są te nieszczęsne zmarszczki, to są wszelkiego rodzaju plamy, przebarwienia, mm, niesamowite duże efekty są przy stanach zapalnych. I czy to są na przykład stany zapalne, które są związane z trądzikiem młodzieńczym, czy to są stany zapalne, które są związane na przykład ze zmianami hormonalnymi w wieku dorosłym, dojrzałym, mm, czy na przykład ze, związane ze stresem i z nadmiarem stresu oksydacyjnego, czyli nadmiarem kortyzolu w organizmie, który rozwala praktycznie wszystko w, w układzie. E, I powstają stany zapalne właśnie w takiej do, do, w dojrzałych, w dojrzałych skórach i one są bardzo ciężkie. E, Często gęsto jeszcze są połączone z jakimiś takimi zmianami czy rakowatymi. To wszystko, moje panie i panowie, jesteśmy w stanie sobie pięknie wydmuchać, używając wodę, używając na przykład ziół do oczyszczania sobie skóry. Jeżeli ktoś będzie, jakaś z pań będzie zainteresowana, mogę podpowiedzieć bardzo fajne protokoły zabiegowe, czyli jak możemy sobie w domku zrobić swoje własne spa, w jaki sposób możemy na przykład sobie zrobić zabieg oczyszczania, zabieg nawilżania, w jaki sposób możemy na przykład przedmuchać pięknie, odświeżyć skórę mężowi na twarzy, w jaki sposób na przykład pozbyć się tej szarości po zimie.
Do me, I do you. Feed me lies and we'll find the truth.
Także no mówię, jest bardzo dużo fajnych sposobów, które możemy połączyć z suszareczką.